Dzień dobry Państwu, witam wszystkich zgromadzonych na sali notowań rynku NewConnect. Witam na drugim w dniu dzisiejszym debiucie na warszawskiej giełdzie, wcześniej na rynku regulowanym, teraz na rynku NewConnect. Witam wszystkich zgromadzonych na sali notowań, również tych, którzy uczestniczą z nami w tej ceremonii debiutu dzięki środkom masowego przekazu, dzięki przekazowi internetowemu. A gospodarzem, współgospodarzem tego dzisiejszego debiutu, bohaterem dzisiejszego wydarzenia jest spółka Guardier S A z Wrocławia, zajmująca się tworzeniem oprogramowania dedykowanego komputerom, urządzeniom mobilnym. Dlatego bardzo proszę, przywitajmy przedstawiciela spółki, pana prezesa Bartosza Robaszewskiego.
Witam Państwa. Zanim przejdę do prezentacji spółki, chciałem powiedzieć kilka słów od siebie. Chciałem powiedzieć, że dla każdej spółki dużym wydarzeniem jest, jest debiut na giełdzie. Dla nas to jest do tej pory najważniejsze wydarzenie. Dla mnie pobyt tutaj nie jest nowością. Już mniej więcej pół roku temu byłem tutaj na konferencji Inwestuj w Innowacje, gdzie w ramach tej konferencji rozmawialiśmy z inwestorami i nigdy nie marzyłem o tym, żeby pozyskać inwestora, co dopiero zadebiutować. Dzisiaj te marzenie się spełnia. Marzenie moje i marzenie spółki. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie współdziałanie kilku podmiotów. Z tego miejsca chciałem podziękować spółce Venture Incubator, naszemu największemu akcjonariuszowi, domowi inwestycyjnemu Taurus za dobre przygotowanie nas do debiutu, ale głównie chciałem podziękować pracownikom, bez której ciężkiej pracy ten debiut dzisiaj nie byłby możliwy, oraz giełdzie za to, że tak naprawdę jesteśmy tutaj dzisiaj. Dziękuję.
Mamy również nadzieję, że to wejście na rynek publiczny, na rynek NewConnect będzie takim przyspieszeniem dynamicznego rozwoju e, spółki, ale też musicie pamiętać, że to ta obecność na rynku publicznym ma niesie ze sobą pewne zobowiązania jako spółki publicznej wobec inwestorów, wobec uczestników i interesariuszy rynku kapitałowego i mamy nadzieję również, że tego zaufania nie zawiedziecie. A teraz mam przyjemność przekazać statuetkę Vivene oraz dyplom upamiętniający debiut spółki Guardier S A na rynku NewConnect.
Powiem dzisiaj trochę o spółce, ale powiem też głównie o naszym głównym pro-, produkcie, jakim jest portal MyCenturio. Czym się zajmujemy? Przede wszystkim oferujemy innowacyjne produkty i usługi z zakresu projektowania bezpieczeństwa systemów ochrony danych. Mamy dwa główne filary działalności. Tymi filarami są oprogramowanie dla autoryzowanych doradców rynku NewConnect oraz skaner stron internetowych MyCenturio, działający głównie na rynku Stanów Zjednoczonych. Omówię teraz pokrótce oprogramowanie dedykowane autoryzowanym doradcom. Stworzyliśmy oprogramowanie, które umożliwia sprawne zarządzanie korespondencją między inwestorami a spółkami. Wysyłanie korespondencji jest możliwe w kilku etapach, także komunikacja z inwestorami. Jest możliwe tworzenie grup inwestorów, jest możliwa łatwa edycja danych w ramach naszego programu. Jest przede wszystkim możliwa personalizacja maili i załączników, dzięki czemu tak naprawdę debiut, przygotowanie spółki do debiutu jest dużo prostsze niż byłoby bez tego programu. Ważna jest tutaj też kwestia bezpieczeństwa. Wszystkie dane są trzymane na dyskach twardych, w związku z czym nie są gdzieś rozproszone w chmurze. One są przechowywane na dyskach twardych użytkowników, którzy wysyłają, wysyłają tą korespondencję, wysyłają dane dokumenty. Wiadomo, że giełda stwarza duże wymogi odnośnie bezpieczeństwa tych danych. Natomiast naszym głównym produktem jest MyCenturio. Jest to portal, jest to serwis umożliwiający zabezpieczanie stron, zabezpieczanie stron internetowych, a także ich analizę ze względów marketingowych. Czyli nie tylko bezpieczeństwo, ale również marketing, bo tak naprawdę za co jesteśmy skłonni płacić? Jesteśmy skłonni płacić za rzeczy, które nam przyniosą pieniądze, za rzeczy, które nam pozwolą zaoszczędzić pieniądze oraz za nasze subiektywne poczucie bezpieczeństwa. I te wszystkie cechy spełnia nasz portal. Przede wszystkim bardzo długo opracowywaliśmy jego wygląd. To, że on wygląda tak, jak dzisiaj po zalogowaniu się na my centurio kropka com, to jest efekt długiej pracy i współpracy z Amerykanami, tak? Oni inaczej niż my odbierają strony internetowe. Muszą mieć wszystko prostsze, muszą mieć wszystko bardziej kolorowe i duże. Przede wszystkim musi być też wszystko mobilne, bo tam ta penetracja rynku mobilnego jest dużo większa niż, niż w Polsce.
Na dzień dzisiejszy oferujemy test antywirusem Kasperskiego. Kasperski jest tu naszym kluczowym partnerem. Oraz kilku testów, między innymi test walidacji, czyli czy strona się odpowiednio jest kodowana zgodnie ze standardami. Test dostępności H T T P, czyli czy po prostu strona działa, czy strona odpowiada na, na podstawowe komendy. Oraz test sprawdzania S S L, czyli czy strona jest bezpieczna, posiadając odpowiedni certyfikat. Kolejne testy są w drodze. Na te testy również pozyskaliśmy środki z emisji. Posiadamy określone pakiety cenowe, więc użytkownik nie musi, nie musi kupować pojedynczych usług, kupuje cały pakiet. Za pakiet płaci z góry lub miesięcznie, w zależności od swoich preferencji.
Mam zanieść na
Właśnie bardzo ważne było stworzenie samej strony. Ona na początku, na początku naszej działalności wyglądała zupełnie inaczej niż, niż, do tej po-, niż w tym momencie. Widać, wygląda może nas trochę śmiesznie, tak? Natomiast okazało się, że użytkownicy po zmianie tego wyglądu na taki bardziej kreskówkowy, na bardziej um, koja-, przyjaźnie kojarzący się, bo bezpieczeństwo to jest taki temat bardzo, można powiedzieć, surowy. Dzięki temu liczba użytkowników, liczba rejestracji no, zaczęła nam po prostu skakać. Z, od, od, bardzo, od bardzo niewielkiej liczby do liczby kilkudziesięciu tygodniowo. Dużą naszą przewagą konkurencyjną jest łatwość obsługi. To, że dzisiaj każdy z Państwa, jestem przekonany o tym, że jest w stanie zalogować na nasz serwis, sprawdzić, czy jego strona jest bezpieczna, czy jego strona jest dobrze zbudowana i czy jego strona spełnia określone cele marketingowe. Ta łatwość obsługi to jest również kluczowa przewaga konkurencyjna, bo wiele konkurencyjnych produktów oferuje ten sam produkt, znaczy produkt bardzo podobny, ale jednak dużo trudniejszy w obsłudze, co od razu, od razu zraża do właśnie tego typu produktów. Także podsumowując, nasze przewagi konkurencyjne to cena, łatwość obsługi i bardzo przyjazny wygląd. To jest tabela z testami. Ważne jest, że naszymi akcjonariuszami są podmioty, które działają na rynku amerykańskim. To jest dwóch inwestorów branżowych. Mamy również osoby zajmujące się P R-em tylko w Stanach Zjednoczonych. Tego wiele polskich firm nie ma. Dzięki nim, dzięki tym inwestorom pozyskaliśmy współpracę z dużymi agencjami Ad Networks, którzy umożliwiają nam bardzo łatwą i tanią reklamę w ramach współpracy z nimi. Ta współpraca jest bardzo często zamknięta dla szczególnie młodych firm z Polski. Promujemy się już na dzień dzisiejszy na Facebooku, na Twitterze. Mamy kampanię Click per Lead, Cost per Lead i Cost per Sale, czyli płacimy bezpośrednio za konwersję użytkownika, czyli nie promujemy się w sposób typowy w Polsce, płacimy Google'owi za, za, za kliknięcia, tylko płacimy bezpośrednio w momencie sprzedaży produktu albo pozyskania użytkownika w wersję, na wersję próbną produktu, co jest dla nas bardzo efektywne.
Jak to wyglądało do tej pory? Spółka jest bardzo młodą spółką, została zawiązana w kwietniu zeszłego roku. Rozpoczęcie prac nastąpiło mniej więcej po miesiącu czasu. W czasie pracy nad skanerem rozwijaliśmy nasz drugi produkt, to jest produkt właśnie dedykowany autoryzowanym doradcom. I do dwa tysiące jedenastego roku podpisaliśmy cztery umowy z autoryzowanymi doradcami, a kolejnych dziesięciu testuje nasz produkt do wdrożenia. No, minusem jest to, że nie ma tutaj skali, to znaczy każdy z autoryzowanych doradców musi mieć ten produkt jednak troszeczkę inny. I wdrażanie tego produktu trwa. W kwietniu dwa tysiące dwunastego roku stworzyliśmy kilka testów, które obecnie są w fazie naszych wewnętrznych testów, które testują stron, testują strony według określonych scenariuszy. Na przykład jesteśmy dzisiaj w stanie zasymulować, co będzie, jak nagle dziesięć tysięcy użytkowników naraz spróbuje się zalogować na stronę lub wejść, albo zrobić określone zdarzenie. Naszą wersję mobilną skanera planujemy do końca maja dwa tysiące dwunastego roku, a do czerwca, do końca czerwca planujemy podjąć współpracę z dużymi markami, które nie posiadają jeszcze swojej ochrony antywirusowej i wraz z takimi markami wprowadzać produkt dla nich. Nowe wersje MyCentury pojawią się w lipcu. Jest to produkt łatwo skalowalny. Na razie istnieje wersja angielska, bo nie było innych potrzeb. Natomiast możemy to łatwo przenieść na wersję chińską, indonezyjską czy indyjską. Jak wygląda nasz akcjonariat? Na dzień dzisiejszy Rada, członkowie Rady Nadzorczej posiadają trzydzieści osiem procent, inwestorzy branżowi dwadzieścia procent, akcjonariusze serii B, czyli nowej emisji, około dziewięć procent, a pozostali akcjonariusze serii A trzydzieści trzy procent. Ważne jest, że wszyscy akcjonariusze serii A posiadają lock-upy od pięciu do dwunastu miesięcy. Także część z nich już przedłużyła lock-upy na kolejne, na kolejne miesiące. To jest ważne. Także podsumowując, naszymi mocnymi stronami spółki są rozpoznawalna marka na rynku autoryzowanych doradców. W zasadzie odwiedziliśmy wszystkich autoryzowanych doradców i z częścią podjęliśmy współpracę. Posiadamy już cztery udane wdrożenia autorskich rozwiązań dla autoryzowanych doradców. Posiadamy wypracowane kanały sprzedaży, którzy dali nam inwestorzy branżowi, takie jak e-mail marketing oraz umowy z agencjami Ad Network. I posiadamy zagranicznego P R managera, project managera w Nowym Jorku. Na dzień dzisiejszy złożyliśmy wnioski na ponad milion złotych do Unii Europejskiej w ramach różnych programów. Wszystkie są w ostatniej fazie, w ostatniej fazie rozpatrywań. Posiadamy również bardzo stabilny akcjonariat. Tak jak mówiłem, większość akcji, znakomita większość akcji objęta jest lock-upem. Mocną naszą stroną jest to, że rynek bezpieczeństwa również dynamicznie rośnie. To jest rynek bardzo mocno rosnący. Wystarczy spojrzeć na wyceny nawet nie polskich, ale zagranicznych firm zajmujących się bezpieczeństwem. W razie pytań zapraszam do kontaktu telefonicznego lub mailowego, albo zaraz po prezentacji. Dziękuję.